Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
To najnudniejszy dzień w historii Straszyceum. Jeśli nie znajdę jakiegoś newsa, to normalnie... Och, ożyję! Musi być chociaż jedna sensacyjna nowina w tej szkole.
Hej, tatku, co tam? Nie, nie wierzę.
O, to może być to!
Masz bilety na Justina Gryzera?
Może zabrać jedną osobę. O, ta, którą wybierze, jest jej najlepszą straszyciółką.
Franki zabiera mnie na koncert Justina Gryzera.
Ciebie?
Oczywiście.
Nie zamierzasz założyć mundurka?
No jasne, właśnie chciałam to zrobić.
To jest to! To jest grane! Wznieśmy okrzyk dla potworniarek!
Po prostu była dla ciebie uprzejma. To mnie najbardziej lubi.
Draculaura!
Wyprowadźcie mnie stąd!
Och, błagam!
Myślicie, że to wypada nosić słuchawki na koncercie?
Ty?
Kogo nazywasz bysiorem?
Czy jesteśmy w przedszkolu dla potworów?
Nie.
To dlaczego zachowujesz się jak dziecko? Co twoja siostra Mina powie na takie zachowanie?
Nic jej nie powiesz, dobra?
Zostaw go w spokoju!
Dzięki.
Ona akurat zawsze tak robi.
Franki najbardziej lubi ciebie?
Aha.
Gulio, podobasz mu się. Poprosił, żebyś zjadła lunch z nim i jego paczką. Nie wstydź się. Pójdziemy razem, dodam ci otuchy.
Zgadnijcie, kto idzie na koncert z Franki.
Co? Musimy to rozstrzygnąć.
No powiedz wreszcie.
Kto jest twoją najlepszą przyjaciółką?
Zaraz, moment, nie zabieram najlepszej straszyciółki na koncert. Ponieważ zabieram wszystkie straszyciółki! Idziemy, idziemy.
To dlaczego Spektra napisała, że weźmiesz tylko jedną z nas?
To jest dobre pytanie.
Tak mi zależało na pikantnej historii, że może rzeczywiście mogłam pominąć parę istotnych faktów. Teraz zachowam się jak duch i zniknę. Pa, pa!